Mamy tutaj taki wykres, który przedstawia zależność między ceną śliwek a liczbą zakupionych kilogramów. Oś pozioma, czyli oś x-ów, oznacza cenę śliwek. Cenę śliwek wyrażamy w złotówkach. Natomiast oś pionowa, oś y-ów, wyraża liczbę kilogramów, ilość w kilogramach. Możemy więc zauważyć, że obie wielkości są wprost proporcjonalne, co oznacza, że jeśli jedna wielkość rośnie, to druga również rośnie w tym samym stosunku. No to zapiszmy, że x razy y równa się k. K to jest ten współczynnik proporcjonalności, który mieliśmy w zadaniu wyznaczyć. No i w tym celu weźmy współrzędne tego punktu i wymnóżmy współrzędną x-ową, współrzędną y-ową i otrzymamy w ten sposób odpowiedź. K równa się piętnaście.